Nowenna do Praskiego Dzieciątka Jezus. O jedność w rodzinach. Modlitwa papieża Benedykta szesnastego. Panie Jezu, widzimy Cię jako dziecię i wierzymy, że jesteś Synem Bożym, który przez Ducha Świętego stał się człowiekiem w łonie Maryi Panny. Tak jak w Betlejem, także my razem z Maryją i Józefem, aniołami i pasterzami adorujemy Cię i wyznajemy, że jesteś naszym jedynym Zbawicielem. Stałeś się ubogim, aby nas swoim ubóstwem ubogacić. Daj, abyśmy nigdy nie zapomnieli o ubogich i o tych, którzy cierpią. Strzeż naszych rodzin, błogosław wszystkim dzieciom całego świata i spraw, aby między nami zawsze panowała miłość, którą Ty nam przyniosłeś, aby czyniła nasze życie szczęśliwym. Daj wszystkim ludziom, Jezu, aby zrozumieli przesłanie Bożego Narodzenia, aby zrozumieli, że Ty przyszedłeś dać całej ludzkiej rodzinie światło, radość i pokój. Ty jesteś Bogiem, żyjesz i królujesz z Bogiem Ojcem w jedności Ducha Świętego przez wszystkie wieki wieków. Amen. Dzień czwarty. dziewiętnastego grudnia. O wrażliwe serce. Dziecię Jezus, daj, abyśmy nigdy nie zapomnieli o ubogich i o tych, którzy cierpią. Papież Benedykt szesnasty. Jezus, rodząc się w stajni i dorastając w zwyczajnej rodzinie, w sposób szczególny zjednoczył się ze wszystkimi ubogimi. To na ich potrzeby był szczególnie wrażliwy. I to ich w pierwszym rzędzie zapraszał do Królestwa Ojca Niebieskiego, dając im pierwszeństwo przed wszystkimi możnymi tego świata. Wpatrzeni w niebo, prośmy o serca wrażliwe na potrzeby naszych bliźnich. Prośmy o wyobraźnię miłosierdzia i płynące z niej działanie. Dziecię Jezus, Proszę Cię dziś o wrażliwość serca, bym nie zamykał go na kogoś, kto potrzebuje mojej pomocy. Proszę Cię też o mądrość i Twoje natchnienie, bym wiedział, komu i w jaki sposób mam w danej chwili pomóc. Niech Twój duch mnie oświeca i prowadzi w codziennym praktykowaniu miłosierdzia, wysłuchiwaniu, przyjęciu materialnej pomocy drugiemu człowiekowi. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw od złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.